Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. I znowu mam przyjemność i zaszczyt gościć w Centrum Ży- Życia i Rodziny, znaczy w siedzibie Centrum Życia i Rodziny, która mieści się w Warszawie przy ulicy Nowogrodzkiej czterdzieści dwa. No i to miejsce mnie w jakiś taki spe- szczególny sposób skłania do podjęcia specyficznej tematyki. Tak patrzę na tło, które jest za mną, mam również z boku taką planszę reklamującą Polonia Christiana, prawda? P C H dwadzieścia cztery, no jest to medium elektroniczne, a oprócz tego jest też periodyk w wersji papierowej, wydawany na najwyższym poziomie zresztą, yy, wspaniałe treści budujące, piękna również i forma, no ze wszechmiar godne polecenia, ale nie o tym pragnę mówić. Sama ta nazwa, Polonia Christiana, prowokuje do pewnych przemyśleń, do refleksji. Polonia Christiana, cóż to znaczy? Polska chrześcijańska. Ściślej mówiąc, można powiedzieć Polska katolicka, na jedno wychodzi. W pełni chrześcijańska, to znaczy katolicka właśnie. Albo tak się mówi, że albo Polska będzie katolicka, albo nie będzie jej wcale. I to jest prawda. Bo cała nasza, yy, cała nasza kultura, mentalność, nasze dzieje biorą się z łona Świętej Matki Kościoła, są na wskroś katolickie. Być Polakiem to znaczy być katolikiem przynajmniej w sferze kompetencji kulturowej. Tak? Bo no ktoś powie, no przecież są nasi y, chociażby Tatarzy, prawda, są inni, którzy y, nie są katolikami, a, a są dobrymi Polakami. Owszem, ale oni mają też i tak zawsze to twierdzę, katolicką kompetencję kulturową. Oni rozumieją tego katolickiego, czyli polskiego ducha, nawet jeżeli sobie nie zdają z tego sprawy, jeżeli nie nazywają rzeczy po imieniu, ale to przenika na wskroś. Po prostu katolicyzm i polskość są tak ściśle ze sobą powiązane, tak ściśle zrośnięte po prostu, już korzeniami i dalej gałęziami, że to jest nierozerwalne. Gdyby wziąć skalpel, tak mówiąc obrazowo, i w sercu czy duszy Polaka próbować ro- rozciąć, rozdzielić to, co katolickie od tego, co polskie, to to nasze polskie serce nie wytrzymałoby takiego zabiegu.
pękłoby i rozerwało się na strzępy. To jest niemożliwe. Polskie to znaczy przynajmniej z ducha katolickie. I dlatego, kochani, jeżeli chcemy ocalić nasz kraj, jeżeli chcemy ocalić Polskę, to powinniśmy robić wszystko, aby ocalić w, w Polsce Kościół, ocalić katolicką wiarę, katolickie obyczaje. To jest bardzo ważne. O Kościół jestem spokojny. Jak nie w Polsce, jak nie w Europie, to gdzie indziej przetrwa. Może w Afryce, może gdzie indziej, bo Kościół ma obietnicę pańską. Pan Jezus powiedział wyraźnie, że bramy piekielne go nie przemogą, zatem Kościół dotrwa do końca czasów i będzie zawsze dla każdego, kto zechce, bezpiecznym miejscem zbawienia. O Kościół mogę być spokojnym. Natomiast obawiam się, i to mocno, o przyszłość mojej ojczyzny ukochanej. Bo jeśli Polska zatraci ducha katolickiego, zatraci swój katolicyzm, to przestanie być Polską. Mówimy często w środowiskach narodowych, pozdrawiamy się okrzykiem czołem Wielkiej Polsce. Odpowiedź brzmi czołem, tak? Czołem Wielkiej Polsce. Niektórzy dodają czołem Wielkiej Polsce katolickiej. Właściwie to katolickie jest zbędne. Dlaczego zbędne? No bo nie ma innej Wielkiej Polski, nie ma w ogóle innej Polski, a tym bardziej Wielkiej Polski. Jeżeli chcemy, żeby była Polska i żeby była wielka, no to róbmy wszystko, aby ona czerpała soki żywotne ze skarbca, z doświadczeń, z mądrości, z dokonań kulturowych świętej Matki Kościoła. Ta nasza święta Matka Kościół i matka, i ukochana Matka Ojczyzna to jest tak naprawdę jedno dla Polaka, katolika. My mamy, zawsze to podkreślam, zgodnie zresztą z testamentem pańskim z krzyża, prawda? Pan Jezus spojrzał na swojego ukochanego ucznia i powiedział: oto matka twoja, wskazując Maryję, ale tym samym dał nam za matkę zarówno swoją matkę rodzoną, jak i to wszystko, co matkę dla nas stanowi, co jest dane nam jako, jako własne, jako miejsce naszego wzrostu, rozwoju. Tak jak w łonie Maryi rozpoczął swo, swoją ludzką egzystencję i wzrastał Pan, tak też w łonie świętej Matki Kościoła, ale też i w łonie Matki Ojczyzny wzrasta, wzrastamy my od chwili poczęcia.
I to jest, i to trzeba zrozumieć, że nasza matka, matka każdego katolika Polaka ma trzy imiona. To ciągle powtarzam, niejednokrotnie już mówiłem. Te trzy imiona to jest Maria, Ecclesia et Polonia. Maryja, Kościół i Polska. To są trzy imiona w gruncie rzeczy, trzy oblicza i trzy imiona jednej matki. Naszą matką wspólną jest matka naszego Boga i Pana, naszego boskiego Mistrza, czyli Maryja. Ona jest naszą ukochaną matką i ona ma ten charyzmat, że potrafi nas jak najszybszą drogą, jak najskuteczniej, jak najprościej prowadzić do Boga. Ona jest matką każdego z nas, ale tak jak w jej łonie, pod jej sercem wzrastał Chrystus Pan, tak my również wzrastaliśmy i w dalszym ciągu wzrastamy w łonie Świętej Matki Kościoła i w łonie naszej ukochanej Matki Ojczyzny. I ta nasza matka wspólna ma trzy imiona, ale to jest jedna właściwie matka tak naprawdę. Maryja, Kościół i Polska. Tę matkę kochajmy ze wszystkich sił, szanujmy ją i róbmy wszystko, aby ona była sobą, czyli żeby była królestwem Maryi, żeby była maryjna z ducha, z wiary, z miłości i żeby jednocześnie ta matka nasza ukochana była katolicka i była prawdziwie polska.